Podejście na Bereśnik. Tu mamy widok na Jarmutę Wysoką i Durbaszkę. A Bereśnik gdzieś tam przed nami. W drodze na Bereśnik napotykamy ławeczkę do podziwiania panoramy Palenicy, części Pienin, no i Tatr na horyzoncie. Niestety trochę szczyty Tatr w chmurach, no ale może się to jeszcze rozejdzie wszystko. Wysokość około siedemset metrów nad poziomem morza. Wysokość siedemset osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza. I wkraczamy chyba już w teren z trochę mniejszą, mniej ciekawą panoramą, bo już dochodzimy do czarnego szlaku, ale tam jeszcze rzut oka. No niestety Tatry nie są bardzo dobrze widoczne. Najlepiej widać nartostrady na Palenicy, Szafranówce. Jedyne dwa pasma śniegu. Trzy w sumie, bo jeszcze i ten stok na, w tym siodle na Szafranówce. Tu mamy jakieś, jakieś zawody. Marszobieg wokół Szczawnicy. Ja sobie odchodzę od tego szlaku i włażę na szczyt Bereśnika. Jeszcze schowamy się trochę w cieniu. Pode mną już, już Palenica i Szafranówka. No a tamte Pieniny małe jeszcze nade mną. Jestem gdzieś tam w okolicach siedmiuset osiemdziesięciu metrów, może ośmiuset obecnie.
Jestem gdzieś w okolicach szczytu. Obchodzę tu takie jakieś grzęzawiska, ale mam nadzieję, że uda się przedostać, niekoniecznie zapadając się do kolan w tym czymś. Tu jakiś, jakiś fundament pod coś. Jakby się stąd, jakby się tu przedostać na to coś. Nie wiem, czy tu uda mi się zejść. A, przepraszam, tam jest szczyt dopiero. To nie jestem na szczycie Bereśnika. No to miejsce sprawia wrażenie najwyższego w okolicy. Nie ma tu nigdzie żadnej tabliczki, jakobyśmy byli na Bereśniku. Ale zakładam, że tak właśnie jest. A teraz spróbuję gdzieś tu na przełaj się z tego szczytu dostać z powrotem do szlaku. Muszę na mapę popatrzeć, w którym kierunku iść. Tu wygląda mi to na jakąś ścieżkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zrobimy cięcie na chwilę, bo muszę odnaleźć się na mapie. Szlak odnaleziony. Nie odszedłem od niego zanadto daleko. No i teraz już razem z biegaczami, którzy tu w jakichś zawodach biegowych startują, zbliżamy się do schroniska pod Bereśnikiem.
Co my to tu mamy? Tam nie wolno przechodzić. Teren prywatny, przejścia nie ma. Jańcówka, ale możemy sobie popatrzeć na panoramę. O, Tatry Wysokie się odsłoniły. Palenica Szafranówka. Schronisko albo bacówka pod Bereśnikiem. Czekamy na serek wysmażeny. Przy piwku oczywiście. A tam trochę Tatry raz się bardziej odsłaniają, raz mniej. Ale widok, trzeba przyznać, zacny. Niestety nartostrady przesłonięte tą kępką drzew, ale tam praktycznie niczym niezmącony widok na Pieniny z wysoką Durbaszką i wysokim wierchem. W dole Szlachtowa, a dalej Jaworki. Oczywiście tu pod nami Szczawnica. Schodzimy ze, spod schroniska jakąś taką oznakowaną kreskami ścieżką na mapach C Z w tamte rejony. Mam nadzieję, że się uda przebić. Tu mamy widok na Tatry. A tu widok na Palenicę. Widok na Pieniny. Może się gdzieś tu przebijemy.
Plac Dietla osiągnięty. Idziemy teraz się napić do zakładu wód leczniczych, wody leczniczej, która najbardziej się objawia podobno swoim ubocznym działaniem powodującym przeczyszczenie, ale może i spowoduje też jakieś inne zbawienne, pozytywne oznaki w organizmie. Pijalnia. A tu co jest? Terma? Termaleo. Co to jest Termaleo? Muszę iść zobaczyć. No nie wiem.